Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku Lubię tu być znajdujemy się w Lubostroniu. Jest to niewielka miejscowość położona w okolicach Żnina. Znajduje się tutaj przepiękny pałac wybudowany przez rodzinę Skórzewskich. Jest z nami pani Karolina Malak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, która jest tutaj kustoszem, tak? Możemy tak powiedzieć?
Specjalistą do spraw kultury, organizuję wydarzenia kulturalne, ale też zajmuję się obsługą ruchu turystycznego w tym miejscu.
No, czyli można powiedzieć też, że kustoszem tego miejsca.
Tak.
Pani Karolino, jakby mogła nam Pani w kilku słowach przybliżyć historię tego pałacu, w którym teraz jesteśmy.
Pałac w Lubostroniu to tak naprawdę rodowa siedziba rodziny Skórzewskich, która wraz z otaczającym ją parkiem w stylu angielskim uznawana jest obecnie za perłę architektury klasycystycznej i jedno z najpiękniejszych po Łazienkach i po Wilanowie założeń w tym stylu w Polsce. Miejsce to wybudował Polak, hrabia Fryderyk Skórzewski. Niestety budowa tego miejsca zbiegła się z trzecim rozbiorem Polski, rok 1795. Stąd architekturę i wystrój tego miejsca potraktowano jako wielki narodowy manifest. To miejsce polecał jako w swoich listach do brata w czasie powstania listopadowego sam Adam Mickiewicz. Tu mieszkał poeta romantyczny i przyjaciel wieszcza Stefan Garczyński. Tu bywał także twórca Mazurka Dąbrowskiego Józef Wybicki. Sobie przyjaciołom i potomnym taki napis umieścił na frontonie pałacu fundator hrabia Fryderyk Skórzewski. Dodał do tego napis nad drzwiami wejściowymi, cytat z drugiej Georgiki Wergiliusza: tu bezpiecznie przed niebezpieczeństwami życia, czyli sam w ten sposób zachęcał do odwiedzenia tego miejsca. Skąd nazwa Lubostroń? Lube sercu ustronie. Miejsce, które nie tylko miało mówić, że tu jest piękne miejsce otoczone zielenią z dala od dużego miasta, ale nazwa, która miała mówić, że tu znajdziesz schronienie przed zaborcami.
Czyli to miejsce miało być taką świątynią narodową i pierwsza sala, sala rotundowa, do której się wchodzi, ona ma taki największy narodowy wydźwięk. Jakby Pani opowiedziała tak pokrótce, cóż tam możemy zobaczyć?
Tak, sala rotundowa została przez Skórzewskich zaprojektowana jako świecka kaplica narodowa i w każdym miejscu umieścili symbole narodowe. Poczynając od podłogi, która jakby jest intarsjowana, wykonana z 11 gatunków drewna i na środku pod żyrandolem znajduje się tam godło Polski, Litwy, Rzeczypospolitej Obojga Narodów.
W sali są cztery płaskorzeźby, które mówią o chwilach chwały oręża polskiego w bitwach z Krzyżakami, w bitwie pod Płowcami i w bitwie pod Koronowem. Jest tam też przedstawione spotkanie królowej Jadwigi z wielkim mistrzem krzyżackim, gdzie krzyżacy oddają jej pokłon poddańczy i proszą ją o opiekę i mentorstwo w czasie swojej chrystianizacji tych terenów.
No to bardzo takie wymowne i symboliczne.
Bardzo tak, a jakby w historii wiadomo było, że Jan Długosz zapisał, że w czasie tego spotkania królowa przepowiedziała klęskę i upadek zakonu krzyżackiego. W tej sali znajduje się także płaskorzeźba przedstawiająca matkę fundatora, hrabinę Mariannę Ściecierskich-Skórzewską, która królowi pruskiemu prezentuje plany budowy kanału bydgoskiego, ponieważ Skórzewska wyłożyła część pieniędzy na budowę tego kanału. Jest oczywiście spór między uczonymi, czy to kanał bydgoski, czy kanał notecki, ale my ze względów prestiżowych, jakby jeden bez drugiego nie istniał, żeby była droga wodna na zachód omijająca Gdańsk, mówimy, że wyłożyła pieniądze na kanał bydgoski. W sali tej znajduje się także pochód ofiarny za ojczyznę. To są malutkie postaci, anioły, byki i pochodnie. W ten sposób zdobiono kiedyś świątynie antyczne i ten motyw wykorzystano także tu w pałacu w Lubostroniu. Taka ciekawostka, projekt tej sali to bracia Smuglewiczowie, Antoni i Franciszek, którzy byli miłośnikami antyku, zakochani w antyku i dlatego jakby ta sala jest uznawana za perłę architektury klasycystycznej.
Dobrze, a gdyby miała Pani powiedzieć jeszcze, znaczy tą salę rotundową otaczają inne sale i ci malarze wykonali jeszcze też w innych salach, tak? W jednej z nich polichromie na ścianach.
Tak, malowidła Smuglewiczów znajdują się również w innych miejscach w pałacu w Lubostroniu. Jesteśmy właśnie w gabinecie pana hrabiego, który został wymalowany bardzo specyficznie. Jest otwór jakby w suficie, prześwit nieba, wymalowane są pęknięcia, wdzierają się konary drzew. Na ścianach jest z jednej strony malowidło przedstawiające zamek na skarpie, który lada chwila może runąć. Po drugiej stronie malowidło przedstawiające świątynię antyczną. Ta sala została zaprojektowana jako ruina, aby przypominać panu hrabiemu o ruinie jego ukochanego kraju.
Dobrze, bardzo dziękujemy za tą kompleksową wypowiedź i zapraszamy do Pałacu w Lubostroniu, bo kryje się tutaj jeszcze bardzo wiele tajemnic.